Cześć wszystkim, ja jestem Marcia, witajcie ponownie na moim kanale i w dniu dzisiejszym mam wam do zaoferowania TikToki od dwóch szczególnych widzów. Zrobiłam selekcję, wiem, kto wysyła najfajniejsze TikToki, yy, obliczyłam sobie średnią, kto zrobił tak, żebym jak najwięcej przy jego TikTokach powiedziała coś powyżej mm, siedem na dziesięć. No i dwójka tych oto widzów zrobiła mi turbo, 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 turbo dobrą robotę, ponieważ yy, wysłali mi TikToki na osobnej w ogóle konwersacji i tego jest dużo. Tylko że TikToki, nie wiem, czy one się będą dobrze otwierać, bo są na Messengerze, więc prawdopodobnie będzie tak, że będę musiała za każdym razem włączać dźwięk. Czy to wyjdzie? No mam nadzieję, że tak. Sorry, że znowu TikToki, bo ostatni film to też były TikToki, ale pracuję po prostu nad czymś nowym i, i nie jestem y, jakby zdolna, żeby nagrać coś innego, konkretnego, fajnego. Mm, a ostatnio ktoś mi powiedział, że vlogi ciągle o kotach są nudne, no to y, <laughs> y, będą TikToki.
Uwu. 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 Uwu.
<laughs> Dobra, yy, siedem na dziesięć. Oj, no i dźwięk muszę włączyć za każdym razem. <laughs> Ale miał pecha, jak ja. dziewięć na dziesięć. Ja też mam zawsze takiego pecha. O nie, czemu to się rozdupiło? Nie, no muszę zjeżdżać jeszcze raz tam na dół? O, kotek. Kotki! Fajny jest ten materiał ogólnie. Mam domek z takiego materiału. To jakiś donat dla kotka. Bardzo ładny kot. X D! Ej, to jest moje marzenie mieć tyle kotów. Ja! To ja gdyby nie Adaś. Ale budka dziesięć na dziesięć. E, kotki, więc dziesięć na dziesięć. Bardzo dobre TikToki. Kolejny kot! A to ja. <laughs> To jest mała moja! Chciałam mówić kolejny kotek. Ja. To były czasy, kiedy jeszcze TikToka nie miałam. Dobrze. To jest jakiś trend chyba z tym pyszne kropka p l. Mm, siedem na dziesięć! Dobrze, fajnie.
Do pytanie. Dajesz. Jak srasz sobie na kiblu i w sumie już kończysz, to gdy wstajesz się podcierasz, to patrzysz na papier?
Nie no, stary, o co ty mnie pytasz?
To skąd wiesz, że dupa jest czysta?
Aż mi kawa tutaj stanęła. Z kim on gada? To jest kosmita?
Ale mam grubą rozkminę. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem to jest prawdziwy kosmita. Eee, siedem na dziesięć. Piesio! <gasps> Nie! On tak cały czas? Jezu, zero na dziesięć! Weźcie, wykastrujcie tego psa. Pa, w sobotę rano ogarniasz ogródek ze starym. To się kurwa nie może udać. Ona powinna tak y, od tyłu się dymić? Chyba nie. trzy na dziesięć. To jest niebezpieczne.
O kurwa, dziesięć złotych.
<laughs>
Ale dziesięć złotych ma... O, o.
dziesięć do dziesięć, ale ja nie komentuję tego już nigdy.
I S M C w Biedronce, nie? Jak za każdym kurwa razem mam zawsze bekę z ludzi, którzy... O, tu, patrzcie. Dwa razy dwieście pięćdziesiąt pięćset gram. Bo to jest takie paczkowane w dwóch tych slice'ach, nie? I zawsze zastanawiam się, co za debil łamie tego slice'a kurwa na pół i kupuje tylko pół paczki w cenie całej paczki. No kurwa. Ludzie to jednak debile. <laughs> Kurwa.
On pracuje w Biedronce? Chyba nie. No, w sumie prawda, ale jak y, trudność y, w czytaniu jest po wieku przedszkolnym, no to sorry. Y, true, to jest niestety dziesięć na dziesięć, też pracowałam w sklepie, wiem jak to jest. Ogólnie piję nową kawę i delektuję się nią, więc też sobie zróbcie kawkę i sobie pijcie przy mnie.
Tolek, twój kurczaczek?
Jaki ładny! Boże, jak ja bym chciała takiego kota. On ma kurczaka?
Torcik.
Jezu, to jest mięso. Prawdziwe. Koty tak robią. Koty jak upolują zdobycz, to zastygają tak w miejscu, stoją w miejscu, w ogóle się nie ruszają z tą zdobyczą, bo wiedzą, że są łatwym celem i często jest tak, że jak jakiś inny dziki drapieżnik chce zapolować na tego kota z tą zdobyczą, to jest bardzo duża szansa, że po prostu albo nie podbiegnie, albo ten kot będzie w stanie się przygotować na atak i po prostu uszami sobie jakby sprawdza, z której strony drapieżnik dochodzi. Mała jak dostaje takie filety yy, specjalne w takim oleju, to też zastyga tak na chwilę, jakby po prostu, nie wiem, odłączyli jej prąd.
No twój kurczaczek, tak.
Ale nie warczy ani nic. O, idzie, idzie, idzie. Jezu, jaki piękny. Znaczy, ten kot chodzi jak koń, ale jest piękny.
Nie, tu nie wolno na wersalkę.
Ja pierdzielę. Pamiętacie, na jednym filmie mała też przyniosła właśnie na świeżo umytą podłogę do dużego pokoju. Przyniosła właśnie tego fileta. Nie je tego z miski, je to zawsze z podłogi, zawsze z innego pokoju. A to się tak leje, więc rozumiem tego pana bardzo. A dobra, warczy.
Idź tam jedz. Idź tam, bo ci go zabiorę.
A to...
Idź tam na miejsce z tym.
Jezu, jaki piękny. Ale jak się słucha!
Tak, tam, tak, tam możesz jeść.
A tam jest jakaś mata chyba dla niego.
Tak, tam sobie zjedz, tak. No tak, twój. No twój.
<laughs>
Tora. Nie pójdziesz tutaj.
Ten kot się Tora nazywa. Też ładnie.
Nie ma opcji.
Ja, dziesięć na dziesięć. Świetny kot.
What the fuck, jakie kurwa wielkie cyce! Ty, zobacz, jaki kurwa cyc!
Aha, no. Przykre.
Ja my już po dzisiejszej sesji i tak ogólnie się zastanawiam, skąd Czarek bierze pomysły na te wszystkie fotki. Ja w jego wieku, jak widziałem kałużę, to pewnie rzucałem w nią kamieniami, a nie wstawiałem ludziki Lego i fotografowałem. W każdym razie trzy najlepsze foty z dzisiejszego dnia.
Aha. Mądre. Fajny, kreatywny człowiek.
Hej, a my już po dzisiejszej sesji i tak
Takie, no nie wiem, ile mu dać za to. Takie sześć na dziesięć. Ten. Yy, to będzie sad. No nie! dziesięć na dziesięć.
Whoa, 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 whoa.
<gasps> Eee, śmieszne, osiem na dziesięć.
Doing? Oh, cutting vegetables? Dang, that's a sharp knife. Oh, look, a cute little lizard.
Debil! zero na dziesięć.
What are you guys doing? Oh, cutting vegetables?
Debil, debil. Wysłać TikToków to...
Nagrywasz czy streamujesz?
Nagrywam.
To wytniesz sobie, bo...
Cześć! Cześć, Adaś! Nie wydurniam się, wołam cześć. Patrzcie, Adaś mi nie powiedział cześć. Yy, nieważne, w poprzednim TikToku yy, Rojo i Isaac coś tam se otwierali jakąś paczkę. Nie, to, to, to nie był yy, ten TikTok, to był shot. Ile? Chyba jak w Żabce po prostu we Wrocławiu.
Ja pierdzielę. Ja daję zero na dziesięć. Proszę tego nie powielać. Twitch in my bio! Twitch administration, I'm sorry.
Kurwa, zjadłbym coś. A ty chcesz coś?
To jest właśnie mój kot w nocy. W sumie jeden i drugi. dziesięć na dziesięć.
Kurwa, zjadłbym coś. A ty chcesz coś?
Piękne. Kocham koty. zero na dziesięć.
Jeszcze gorzej. Za trzy miesiące mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Squid Game też wyszedł rok temu, a ja wcale nie jestem młodszy. Z roku na rok ten czas coraz bardziej przyspiesza. Jak tak dalej pójdzie, to ja się obudzę z trzydziestką szybciej niż myślałem. Ile my żyjemy?
Też się tego boję.
No w porywach do osiemdziesiątki. No i to może się wydawać sporo, ale tak nie jest. Prawie jedna piąta życia już za mną. Ten czas nie leci szybko. On za
To prawda. True, dziesięć na dziesięć. Też się boję.
Po prostu popierdolone w takich... On jest groźny, widzieliście, jak założył mini gilotynę temu mini gościowi? Mini Mike by najebał do Nitrozyniaka. <laughs> Jestem przekonany, żeby spizgał nitra. O, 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 o! Nie, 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 aż nie. To jeszcze dziesięć, to jeszcze sześć sekund trwa. Ja pierdolę. O Jezus, Matko Boska. O Jezus, jak to musi boleć. Au, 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 au. O, ja, o Jezu, to się cały czas odbija, to, to się nie odbiło, to... O Jezus, jak to musi boleć, on jest cały czas w powietrzu. Dobra, gościu, słuchaj. Kevin, zgłoś się do mnie, jeśli będziesz potrzebował nasienia, aby zapłodnić swoją dziewczynę, to zgłoś się do mnie, ja ci wyślę po prostu w strzykawce trochę, to se w nią wstrzykniesz i ci wyjdzie fajna dziewczynka.
Beee!
Całego serduszka współczuję, że to się tak skończyło.
Kocham Ukrainki, kocham Ukrainki.
A ja nie. Ja jakby co, to nie.
Na górze róże, na dole ciasto bez posypki.
Ruchasz otyłe, bo jesteś brzydki. A za czym co oni? Dzieci są po prostu popierdolone w takich... On jest groźny, widzieliście?
zero na dziesięć. Kotki! To chyba się poznają dopiero. Boi się. Ostrożnie idzie, okej. Ale ten jeden się boi. Ten niższy się boi, bo jest nowy, widać, a ten wyżej jest ciekawy. O, mała też tak robi z Dyzią. Ale jeżeli to jest ich pierwsze spotkanie, to i tak to jest bardzo ryzykowne. Nie polecam tak robić.
No. Rezydent ma luz, ale widać, że nowy kotek się boi. No sześć na dziesięć.
Dragon. Dracarys.
Honey.
Huh. Honey.
Coconut milk.
Coconut milk.
O kurde. To drink?
Coffee.
Coffee.
Jak kawa do tego?
Let's try it.
Let's try it.
Perfect.
Shit.
Nie no, kawa nie będzie dobra do smoczego owoca. Nie, no, jeden na dziesięć. Ja lubię dziwne smaki, ale to nie może się udać. Gdy teściowa ma przyjść na niedzielny obiad, oglądajmy.
Co robisz?
Krzesło majstruje dla teściowej.
O, a dużo jeszcze zostało?
Nie.
Aha, to jest elektryczne, o matko.
Tylko elektryka.
Dobrze, że ja mam dobrą teściową i nie muszę się śmiać z takich żartów. Dobra, to jest coś o Polsce.
Jenner?
Kylie Jenner, kurwa, jest u mnie oryginalnie taka, jaka jest na zdjęciu.
Laluna, co ty pierdolisz?
Masz w sobie diabła.
Nie zbliżaj się do mnie, będziesz na cmentarzu publicznym.
Usta jednak odkryte.
Czemu maska na brodzie?
Ja mam to w piździe.
Kocham prezydenta Dudę i Morawieckiego. A wie pan co? Mój wujek to walczył pod Monte Cassino i zdobyli, kurwa, ten klasztor benedyktynów.
Ryszard, ty draniu! Oddaj rower!
Boże, pamiętam to!
W samym sercu wydarzeń. Moi drodzy, oto dziś. Proszę pana, my z telewizji jesteśmy, przepraszam. Czemu pan rzuca?
Kto umrze, to umrze i trudno.
Ja nie mogę, przypomniało mi się to. A w sumie wczoraj ktoś y, mądry powiedział, że kobiety nie rodzą w Polsce dzieci, bo mają problem z alkoholem. Więc ciekawe, kiedy to się znajdzie w wiralu.
Będę grał w grę.
Tomb Raider!
Tomb Raider.
Kotletem. Jestem z Patrykiem już od paru dni.
<laughs>
Pytają cię o imię, walcząc o ten cieniem mgły. Nie pytają cię o imię,
Ale ta muzyka tak za głośno.
walcząc o ten cieniem mgły. Nie
Wywali mi prawa autorskie, będę musiała chyba usunąć cały, cały ten klip. Nie wiem, co jest gorsze, mieć tu zakola, czy tu koło? Nie wiem. No dobra, no Polska, jeden na dziesięć, co ci mam powiedzieć. Kotek! Cukierek!
Family makes me want to murder people.
O, to, to jest właśnie mała. dziesięć na dziesięć, bo kotek. Nie, wiem co. To se po prostu tak skacze, a on gra w jakiegoś C S a. Bo to jest niemożliwe, żeby on tak klikał spację. dwa na dziesięć. Co ci mam powiedzieć? Kotek! <laughs> Dobra, dziewięć na dziesięć. Mogli chociaż ładnie pomalować. To na live oglądaliśmy. Ja tam z siedem na dziesięć powiedziałam. Kotek kolejny! Widzicie, to jest właśnie to. Kotki, wszędzie kotki. I te, te po prostu filmy będą wspaniałe. dziesięć na dziesięć, bo kotki się przytulają. O, satysfakcjonujące. Wredne. Zerwij z nią. Też bym z nią zerwała. Pipi. jeden na dziesięć, bo ona jest głupia. Kotek!
Mały ćpunie, co ty tutaj masz? Co? Co ty tutaj masz? Co to jest?
To jest herbata chyba.
Ty ćpunie mały. Spizgał mi się kot. Kurwa.
Kwaśne mleko, wyw.
Spizgał mi się.
dziesięć na dziesięć. Muszę wyłączyć, bo będą prawa autorskie. W sensie, że one się zakochały w sobie, ale kotków nie wolno wypuszczać samopas. I nie wolno obróżki dawać kotku. Proszę to zdjąć. Jak mają być szczęśliwe, to bez obróżki i razem na tym. Dadzą sobie buzi? Czy będzie pac, pac, pac? O, jakie kochane. Słodkie. dziesięć na dziesięć. Ale no ta obróżka, no i okno.
Zaraz, poczekaj. Już tak się śpieszysz, już kurde ci się jechać.
To ja, to ja.
Samochodem, blem, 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 blem. Tak o.
Nie.
Jak nie?
Dobra, nie ma co. Słuchajcie, bardzo mi się dzisiaj te TikToki podobały. Gdyby nie kilka tam małych przeszkodzeń, mam nadzieję, że Wam również się podobało. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak oceniacie tą serię, bo ostatnio przechodzę taką renowację wszystkiego. Ogólnie z moim Instagramem jest jakiś problem, mam jakiegoś shadowbana, nie dostaję w ogóle powiadomień, zasięgów. Yy, tam się po prostu coś zepsuło. Prawdopodobnie przez to, że miałam przerwę, a konto ma dziesięć lat, więc prawdopodobnie będę zakładała nowego, nowego Instagrama, ale wpadajcie na TikToka, bo na TikToku robię naprawdę wow wyświetlenia i wydaje mi się, że niedługo będę Boże, tiktokerką. Ale no, y, TikTok, Twitch, Instagram, kod twórcy Marcia. Pamiętajcie, że niedługo idą święta, więc będą vlogmasy, więc nie zapomnijcie o zostawieniu suba, bo oczywiście vlogmasy ruszają. Chciałam powiedzieć we wrześniu, ruszają w grudniu. Yy, co jeszcze z takich rzeczy? Pijcie dużo wody, bierzcie sobie witaminę D, ponieważ jesień jest y, ciężkim okresem dla nas wszystkich. Yy, kawę, którą piłam dzisiaj, to jest miks yy, G B S-a, wafelkowe ciasteczko z karmelem i ogólnie na mleku bez laktozy, czyli jest takie słodkie, nie za słodkie. Spróbuję jeszcze sobie na mleku owsianym, ale chyba ta wersja jest najlepsza. Oczywiście zimna kawa jak zawsze, bo ja robię sobie ciepłe jedzenie, ciepłą kawę, a piję wszystko zimne. Trudno. Wanna musi być ciepła, to jest najważniejsze. Buziaczki, smacznego, życzę Wam pięknego, miłego dnia, jesteście wspaniali. No i co? Do następnego! Pa, pa!